Hej piękna, witam Cię na kanale Pasjonatki Rozwoju. Z tej strony Aneta, miło mi Cię poznać, jestem psychologiem, coachem, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy nieco o mapie marzeń. W dzisiejszym odcinku podam Ci podstawowe zasady tworzenia mapy marzeń, przedstawię Ci powody, po co tworzyć mapę marzeń, a także dam Ci link do pobrania tych wskazówek, tak żebyś sama mogła rozpocząć pracę nad swoimi marzeniami. Osobiście mapy marzeń tworzę już od około trzech czterech lat i powiem Wam, że pomimo tego, że na początku możemy nie wierzyć w pewne nasze założenia, marzenia, plany, to taka mapa marzeń dobrze przygotowana i odpowiednio skonstruowana naprawdę wesprze Cię w realizowaniu, w realizow- naprawdę wesprze Cię w realizowaniu Twoich celów, tych długoterminowych i tych krótkoterminowych. Zazwyczaj mapę marzeń tworzymy na okres jednego roku. Przyjęło się, że mapy tworzymy na początku nowego roku lub kilka dni przed, natomiast Ty nie musisz ograniczać się do tych zasad, ponieważ mapa marzeń ma być dla Ciebie otwarciem nowego etapu. I już dziś możesz zdecydować, że chcesz osiągnąć dany cel, chcesz zmienić coś w swoim życiu, a ta mapa marzeń pozwoli Ci trwać przy swoich założeniach. Jeśli nawet to, co pojawi się na tej mapie, nie jest jeszcze akceptowalne przez Twój limitujący się mózg, te wyobrażenia, te ilustracje sprawią, że Twoja głowa, Twój umysł zacznie się oswajać z tymi myślami i akceptować je jako rzeczywistość. W tym momencie przedstawię Ci kilka prostych trików na to, jak stworzyć mapę dobrze. Pamiętaj, że mam do zaoferowania cały kurs, który poprowadzi Cię krok po kroku do tego, abyś utworzyła cele, które naprawdę są spójne z Tobą, cele, które chcesz faktycznie osiągnąć i żebyś zrobiła to w sposób mądry. Mapa marzeń nie ma służyć do tego, że masz przyciągać miliony pieniędzy i super gadżety, ale do tego, żebyś Ty poczuła się szczęśliwa w życiu. A to nie zawsze musi być związane z materialnymi rzeczami. Tutaj oczywiście mam ze sobą mini ściągawkę, którą też możesz pobrać z mojej strony w w w kropka pasjonatka rozwoju kropka p l i przedstawię Ci teraz krótkie triki na to, aby Twoja mapa była Twoją mapą i żeby faktycznie przyciągała do Ciebie to, co najlepsze. Pamiętaj o tym, że wybierając różne grafiki, ilustracje do swojej mapy, żebyś zadbała o to, żeby one były tymi konkretnymi Twoimi marzeniami. I taki przykład, który powtarzam zawsze. Jeśli chcesz mieć nowy samochód, to nie wyszukuj pierwszego lepszego samochodziku, zabawki, bo akurat jest gazetka z zabawkami dla dzieci, tylko przeszukaj gazety, jeśli to jest na przykład nowy model samochodu, na pewno znajdziesz jakąś reklamę w gazecie tego samochodu. Wytnij konkretnie ten samochód, ponieważ tak jak mówiłam, mózg nie lubi się mylić i będzie odpowiadał na to, co widzi na Twojej mapie. Także wizualizacja konkretnych rzeczy. Jeśli chodzi o konkrety, pamiętaj też o konkretnym terminie. Jeśli ja myślę, że coś osiągam, to ja stawiam sobie mniej więcej datę, kiedy ja chcę mieć to w swoim życiu. Więc podaję dzień, miesiąc i rok. Uwaga! Tutaj trzeba podejść do tego tematu nieco z dystansem, ponieważ druga zasada jest taka, żeby zbyt nie napinać się na tą datę. Ja sobie przyjmuję, że na przykład za trzy cztery miesiące będę miała to i to. Jednak ja nie odliczam w kalendarzu kolejnych dni, że właśnie wtedy to się stanie, tylko ja akceptuję to, że to nie jest może jeszcze w tym momencie, ale w tej konkretnej dacie lub w tym obszarze czasowym to się wydarzy. Tak jakby ze spokojem, nie na siłę, dajcie myślom płynąć. Zapisując swoje marzenia, zawsze staraj się pisać wszystko w czasie teraźniejszym. Nawet jeśli data odnosi się do przyszłości, wpisuj to zdanie, tą afirmację, to twierdzenie w czasie teraźniejszym. Na przykład dwunastego grudnia dostaję podwyżkę i wpisujecie konkretne kwoty. Tak? Możecie dodać też konkretną pracę, za co dostaliście tą podwyżkę. Im więcej szczegółów, konkretów, tym lepiej, bo nie wiadomo, jak spełni się Wasze mm, marzenie, jeśli dodacie na przykład samo dostaję podwyżkę. Możecie dostać wtedy podwyżkę sto złotych, a może myślicie o podwyżce osiemset złotych. Więc pamiętajcie, wszystko to, co wizualizujecie, potem możecie zobaczyć w rzeczywistości, więc warto zaopiekować się tym, żeby było to dopracowane. Powiedzmy też te, o jakości. Liczy się jakość, a nie ilość.
Jeśli zaczniesz wierzyć za bardzo w mapę i wrzucać tam bardzo wiele elementów, sam Twój mózg nie będzie w stanie codziennie budzić się i zasypiać z taką ilością informacji. Ty, patrząc na swoją mapę, musisz czuć, że to masz, że się tym cieszysz. Jeśli zobaczysz za wiele elementów na tej mapie, po prostu poczujesz się przytłoczona. Mózg sam automatycznie będzie odcinał te informacje, bo będzie zmęczony. To będzie tak jakby przebodźcowanie mózgu nadmierną ilością informacji. Także zadbaj też o to, żeby mapa była tworzona na spokojnie. To nie ma być jeden dzień, dwa, bo już trzeciego dnia ta mapa ma wejść w życie i zacząć mają się cuda dziać. Ale żeby właśnie dobór tych celów był dla Ciebie najlepszy. Czasami lepiej wybrać dwa czy trzy cele, które naprawdę rezonują z Tobą w stu procentach, zamiast wyklejać i tworzyć kolorową mozaikę na ścianie. Jeśli chcesz więcej dowiedzieć się na temat dobrych zasad tworzenia mapy, zapraszam Cię serdecznie na moją stronę, a także do followowania mojego profilu na Instagramie Pasjonatka Rozwoju. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Bye!